Cześć! Jak wy tu pięknie macie! Jak mi się podoba!
Jezu. Zaczynamy. Dziękujemy Kasi, że, że jesteś. E, oczywiście Wam również, że przybyliście. E, jest to wizyta studyjna, którą oczywiście organizuje firma Starway. Wiecie, Mateusz, wszyscy jesteście e, na studiach.
Dziękuję Wam, bo w zasadzie cała lista, która była na początku, to widzimy Was tutaj, więc pełen komplet.
I mamy nadzieję, że ten dzisiejszy dzień coś Wam da.
Dla nas to jest uznanie, satysfakcja. Cieszymy się z tego, że Starway nas wyróżnił, bo, bo to jest wyróżnienie, że zaproponowano nam wizytę studyjną. Naprawdę uważamy się za niedużą firmę. Niedużą ogółem, natomiast chyba w naszej branży sporą. No dzisiaj to w ogóle wiemy więcej, już ten nasz narcyzm projektowy myślę, że w ogóle odszedł ta, na taki bok.
Mamy wrażenie, że spełniliśmy się projektowo, jeśli tak chodzi, wiecie, o nas.
Wyłączyliśmy ego.
Ja nie do końca. Pokrótce przekażę Wam informację odnośnie naszej firmy, co my w ogóle robimy. W dwa tysiące szóstym roku Marta otwierała pierwsze studio. W dwa tysiące dziesiątym na Jana Pawła, nie? W Gorzowie.
Tak.
Później otworzyła się Elemelek, czyli e, z przedszkole.
Tak.
W dwa tysiące piętnastym roku ja napisałem do Marty, ja wtedy wróciłem z Rosji, napisałem do niej w sumie taką wiadomość. Może ty powiedz, co ja napisałem do ciebie, bo tak się spotkaliśmy.
Mm, była wiadomość, która mówiła o tym, żebyśmy zaczęli razem współpracę, ta, taka autoprezentacja.
Pamiętam, że napisałem tam, że w ciągu kolejnych lat staniemy się liderami rynku. I rzeczywiście tak ta determinacja, którą gdzieś tam mamy w sobie, bo widzimy, ile pracy w to wkładamy, e, widzicie rezultaty.
Tak, tak, tak.
czternaście lat doświadczenia, policzyliśmy to, do dnia dzisiejszego zrealizowaliśmy około siedemset projektów. Ogółem zatrudnionych mamy trzydzieści pięć pracowników ze studiem, z fabryką i z przedszkolem. E, około dwustu firm współpracujących w Polsce i za granicą. Robimy domy, lokale firmowe, e, tak naprawdę wszystko, co da się zaprojektować. Zatrudniamy szesnastu pracowników w stolarni, e, są tam technolodzy, mamy sześciu stolarzy e, i też obsługujemy wszystkich naszych klientów. Fabryka powstała tylko i wyłącznie pod nas. Na dzisiaj w ogóle nie robimy realizacji, które ktoś nam zleca. Ale na razie te, tego nie robimy, bo jednak nasi klienci są najważniejsi. E, I to też paradoks, bo to była chwila, mieliśmy miesiąc, żeby zorganizować e, wszystkie rzeczy. Ruszyliśmy tutaj okolice i, i cały Gorzów, jeśli chodzi o halę. No to była taka rudera, naprawdę rudera.
Pojedziemy, zobaczycie, jak to, jak to dzisiaj wygląda, bo w zasadzie no, remont trwał krótko, trzy miesiące.
Tak, No i w tym roku też już jesteśmy po zakupie inwestycji.
No.
W dwa tysiące dwudziestym drugim przeprowadzamy się do Warszawy, więc już zakupiliśmy tam dom, część domu, gdzie będziemy mieli dom pokazowy. Będziemy tam czasami też oczywiście mieszkać. Myślę, że będziemy żyć cały czas pomiędzy Gorzowem a Warszawą, ale tam myślę, że to już będzie miejsce, gdzie będziemy po prostu częściej.
Mhm.
Więc co się dalej wydarzy, sam nie wiem.
Warto to zaplanować, więc na pewno do tego siądziemy.
E... To jest manufaktura, która rzeczywiście powstawała w bardzo krótkim czasie i to, co tutaj widzicie, to była, to było jeszcze piętro, w ogóle dużo, dużo było zmian, to jest postawione praktycznie na nowo.
Tak.
A ta hala była dostawiana ile? trzy cztery miesiące temu, nie?
No, w lipcu wystartowało.
No, jakoś.
Szymon tutaj nadzoruje całość, prowadzi nadzór nad kontrolą jakości, nad chłopakami. Jest jeszcze technolog, który rozrysowuje wszystko, Karol, i Magda, która u nas się zajmuje zamówieniami.
Zamówienia.
My robimy około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu realizacji rocznie, całych domów. Jak to my przetrwaliśmy? Dużo tutaj pomocy Marty, Mateusza. I na dzień dzisiejszy widzicie w sumie hulającą fabrykę. Normalnie jak jest piła rozcięta, no to ma tutaj wiór, a żeby była zakrawędziowana z boku, musi być oklejona. Więc ta oklejniarka też do tego służy i tutaj jest również operator, który to, to obsługuje. Więc każda, każda płyta e, musi być oklejona. Kasia mnie się spytała, jak my wnosimy te duże meble do klienta. No właśnie w taki sposób, żeby nie porysować nic. To jest bardzo ważne. Rzeczywiście chłopacy pracują w rękawiczkach i mają swoje obuwie zmienne, tak jak w szpitalu, żeby po prostu było, wiecie, top.
Mam dla Was cztery dania. Dzisiaj wyjątkowo, ze względu na to, że jesteśmy na przełomie jesieni i zimy, więc zrobimy sobie krem z dyni. Do tego e, dodamy piankę z parmezanu, czyli pokażę Wam, jak, co robią w drogich restauracjach i co możecie zrobić w domu, na czym to polega, jak ściągnąć to wszystko z górnych, e, że tak powiem, drogich restauracji troszeczkę niżej do siebie, do domu i zrobić gwiazdkową restaurację u siebie w domu.
Zapraszamy Was, dziewczyny Wam pokażą. Można spokojnie przechadzać się po swoim domu w technologii V R, czyli nakładacie okulary, e, chodzicie po całym wnętrzu, to też jest super, bo już to daje inny efekt dla klienta, który autentycznie jest w tym wnętrzu.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że jest to piosenka, która e, myślę też wpisuje się w ten wieczór bardzo. E, jest to piosenka z bajki. Z dnia na dzień wszystko jest inaczej, kiedy jesteście tu. Kiedy jesteś tu.